W efekcie Neo oferuje prostą obsługę z dużą dawką możliwości, daje użytkownikom namiastkę doświadczeń z pełnoprawnym dronem, ale w prostszej, bardziej przystępnej wersji, idealnej dla początkujących. DJI Neo upraszcza obsługę drona do maksimum, wystarczy położyć go na dłoni i włączyć wybrany tryb, a reszta dzieje się sama. Neo sam zlatuje, wykonuje nagranie, po czym wraca i ląduje z powrotem na dłoni. Do wyboru mamy 8 różnych opcji: Circle, Dronie, Rocket, Boomerang, Spotlight, Follow, Direction Track i nie ma tutaj żadnego ale, automatyczne tryby lotu w DJI Neo działają naprawdę dobrze, nie są to ujęcia skomplikowane i efektowne, często nie są też doskonałe, zostały jednak stworzone dla tych, którzy chcą w prosty sposób uwieczniać różne momenty bez nadmiernego skupiania się na technikaliach. Na osobną uwagę zasługuje jeszcze sam AI Subject Tracking w ramach trybu Follow, który sprawdza się bardzo dobrze. Neo nie gubi filmowanego obiektu, a same nagrania, zwłaszcza z większej odległości, są w miarę płynne. Dodatkowo mimo braku systemu aktywnego wykrywania przeszkód,